Siemanko, strony, ja jestem no i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzę, zostawcie łapkę i suba z dzwonem, proszę. Nie gniewajcie się na mnie, bo był odcinek, ale skasował się, bo mi ta nagrywarka tutaj, o, mi się jakoś kasuje. Nie wiem czemu, ale chciałbym się nauczyć nagrywać z prawdziwej kamery, ale nie wiem jak, żeby tu tylko ekran widzieć. Tak. No i w ogóle wam mówiłem, czy wam fajnie się wam podoba ta arenka tutaj. No i w ogóle umniejszyli, jak ma się tą arenkę, to umniejszają na godzinę i pół. To jest bardzo fajne, więc nie denerwujcie się i wbijajcie te puszki. No i tak, właśnie. Wbiłem tą pierwsze miejsce mieliśmy, no i była złoty chest. No i wydropiłem go, już go próbowaliśmy. Dzisiaj tak, no taki króciutki teraz to będzie odcinek, bo mam 23 baterie, bo zmarnowałem całą na tamto. Wybaczcie mi bardzo. No, ja chcę się nauczyć naprawdę nagrywać, ale nie wiem jak. I tutaj był klucz, który od razu daje nam chesta. Jeszcze go nie używałem, ale to już poza odcinkiem zrobiłem, więc dlatego. No i dobra. A rękę wbiliśmy, jeszcze raz zagraliśmy. No i ten. Czekam na specjalną skrzynkę, żeby ją od razu otworzyć. W karnecie się nie da, tylko można tutaj. Obiecuję wam, że w Brawl Stars jak odzyskam, to kupię ten karnet, ale nie od razu. No i tak, wbiłem właśnie 9. level, poza odcinkiem też, bo ulepszałem. No i kilka tam widzowie rundek już zrobiłem. No i dobra, zagramy ostatnią rundkę, żeby mi się znów nie skasowało. Bo bardzo bym nie chciał, widzowie. Dobra, mamy taki składzik. Też ma 9 level. Wcześniej miał jakiś ósmy. Nie wiem, jak on wbił takie coś na ósmym levelu. Dobra. Trochę im tam obiliśmy, widzowie. Ale nie, nie damy rady. Te dziesiątki dwie. Zbieram tyle na mega Majka. Przegrałem.
Dobra. Golem. Dziesiątka, nie. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem na pocieszenie. Bo teraz stracę, nie stracę ligi, ale no stracę trochę puszek. A nie chciałbym. Chciałbym, żeby ludzie tracili trochę. Ale wiecie, bo też co nie znają. To nie. Ale którzy mnie nie znają, to nie. To nie dobrze. Przegrałem. Ale dobrze. Trochę głośno ta gra. Ale po tej rundzie i tak kończę, więc. Dobra, zniszczony. No i teraz to combo. Serio. Ja nawet nie zdążył uderzyć ten dragon. No wystaw. Ale nie jego. Wiem, że masz tam. Nie, ja muszę użyć. Dobra. Na razie ogarniam sprawę. Walkiria. Dobra. Dobra, skoczył. Skok na bombę. Nie przegram tego. Przez głupiego lumberjacka jakiegoś. Nie no, mam 15 baterii akurat. Nie mogę tego przegrać. Nie mogę przegrać. Nie, nie. Dobra, nie uderzyło tyle, ile musi. Ale lumberjack już tak. Nie, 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 nie. Ja już tak malutko. Nie no. 7 minut. Ej, o co chodzi? Czemu tylko?
What the hell? Czemu tylko 7 straciłem? Okej, mam nadzieję, że widzę wam się spodobał odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz przepraszam was, że nie, tamtego już odcinka nie ma, jak wbijałem to. Naprawdę to było dla mnie ważne bardzo. Ale niestety ta nagrywarka już mi się psuje. Więc jakoś muszę kombinować, kombinować i wszystkie gry muszę dać e-mail, żeby odzyskać konto, bo ja chcę nowe konto mieć. No nie nowe konto, tylko nowy telefon. Bo ten już jest naprawdę... No nie mogę gier logować. Jakiś tam, na przykład Zooba, którą mam na małym telefonie. Fajna gra, polecam. No i dobra, to na koniec. Pika dzisiaj nie ma, ale w kolejnym może odcinku będzie z Brawl Stars, nie wiem. Jakoś odzyskam te konto przecież. Muszę zadzwonić do mojego brata czy coś takiego, żeby mi podał ten e-mail, no i kod. No dobra, to do następnych odcinków. To witajcie. Znaczy, co ja mówię? Nieważne. Pa, pa!